Ma pan ostatnią szansę.
Pan...
Dobra, zaraz ich wykończymy. Teraz strzelaj, strzelaj, strzelaj. F B I, F B I, otwieraj, stop, stop, do ściany, do ściany, do ściany.
E, dzień dobry.
Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, a w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy różni mieszkańcy tego świata w Minecrafcie wpuszczą F B I do swojego domu. Dzisiaj jako agenci F B I będziemy łapać najbardziej niebezpiecznych gangsterów grasujących po całym świecie i będą to osoby, które są szczególnie i krytycznie niebezpieczne, więc mamy szczególne środki ostrożności. Będziemy używać dzisiaj broni palnej, która będzie a bardzo, ale to bardzo i od razu bierzemy się do roboty i będziemy musieli ich zatrzymać i aresztować. Pewnie nie obejdzie się bez walki i bez wymiany ognia, a więc oglądajcie odcinek do końca, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i jedziemy. A więc dobra, moi drodzy, mamy tam współrzędne pierwszego domu podejrzanego gangstera, więc musimy teraz go namierzyć i musimy przede wszystkim teraz wyciągnąć o niego informacje, dla, dla kogo on pracuje, dla jakiego gangu. O, o to jest chyba on! To jest, uważaj, ktoś tu jest, dobra.
Halo szefie, jest problem. Skapnęli się, że przewozimy broń przez granicę. Daliśmy im pół miliona łapówki, ale nie wiemy, czy nas nadal nie wydadzą.
Daj spokój, to jest chyba... Z kim on rozmawiał? Czy on przez telefon rozmawiał? Dobra, wszedł już do domu. Musimy robić wbite teraz. Dobra, chodź tutaj, przygotuj się. Akurat zaraz się robi ciemno, więc będziemy mogli pod osłoną nocy mu wbić.
No, mm,
Dobra, szykuj się w takim razie do wejścia. Uwaga, uwaga, mam granat! Granat ręczny na mój sygnał. Jasne? Uwaga, uwaga, rzuciłem granat. O, odsuń się, uciekaj, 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 odsuń się! I wbijamy, wbijamy do domu. Wbita, wbita, wbita. Teraz, teraz, F B I, F B I, nie ruszać się, F B I, do, nie ruszać się, nie ruszać się, stop, stop, do ściany, do ściany, do ściany, F B I.
Coś dzieje.
Wiemy, co tu się dzieje, słyszeliśmy całą rozmowę, wiemy o tym, dla kogo...
Ja niewinny jestem.
Ale, proszę pana, proszę pana, proszę nie robić sobie ze mnie idiotę. Proszę pana, słyszałem całą tą rozmowę, słyszeliśmy o tym, jak pan rozmawiał z, chyba z panem szefem przez komórkę, mamy to wszystko zarejestrowane, proszę pana. Wiemy, że... Oj, co tu jeszcze mamy? O, oj, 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 proszę pana.
A to, to nie moje, to zostawił to.
Ta, ta, każdy, każdy, każdego nie moje, ta kolega zostawił po imprezie. Proszę pana, wie pan, wie pan, wie pan co? Proszę pana. Nie dość, że jeszcze to, to jeszcze pan broń przemyca. Proszę pana, pan się tak nie uśmiecha, pan się nie śmieje z nas. Proszę pana, my jesteśmy...
Ale proszę mi dać dowód, tu nie ma żadnej broni.
Proszę pana, proszę pana, my jesteśmy służbą państwową, proszę pana, my naprawdę mamy wszystkie informacje o pana działalności. Albo pan wyda, pan, dla kogo pan pracuje i wszystkie uczynki pana, albo dostanie pan kurkę zaraz w nogę. Proszę pana, naprawdę dajemy, dajemy, dajemy panu...
Nikogo nie wydam, na, nie ma na mnie żadnych dowodów.
Proszę pana, proszę pana, nie ma na pana dowodów. Jest pan taki pewien siebie, że nie ma na pana dowodów?
O, proszę, tu są dowody.
Nie ma żadnych dowodów.
Proszę pana, tu ma pan dowody na jedno przestępstwo. Proszę pana, rozprowadzanie takich substancji to jest przestępstwo. A po drugie, proszę pana, słyszeliśmy wszystko o broni. Proszę nam poka- powiedzieć, dla jakiego gangu pan pracuje, kto jest pana szefem. I proszę pana...
Nie pracuję dla żadnego, ja tu mieszkam. Ja już tu mieszkam.
Tak, pan tu mieszka, każdy tu jest niewinny.
Nie mam żadnej broni.
Proszę pana, zabezpieczamy ten teren w imieniu rządu, zabezpieczamy ten teren i od teraz, proszę pana, wszystko, co pan powie, może zostać wykorzystane przeciwko panu, ma pan prawo zachować milczenie.
Co ktoś zostawił.
Ma pan ostatnią szansę, albo wydać pan, wyda pan swojego szefa, albo naprawdę, proszę pana, będą takie konsekwencje. Wie pan, że nikt nas nie widzi, a wie pan, że tutaj zasady i wszystkie prawa nas nie obowiązują, proszę pana. Naprawdę, ja mogę teraz, widzi pan, co ja trzymam w ręku? Proszę pana, ja trzymam spluwę.
Widzę.
Wystarczy tylko jeden klik A dostanie pan kulką, jasne?
Ale ja jestem niewinny, pan nie ma na mnie dowodów żadnych.
Proszę pana, proszę pana, mam dowody, mamy nagrania rozmów, proszę pana, mamy nagranie pana rozmowy, którą pan prowadził. Oż ty!
Jezus Maria.
Jezu!
To, to nie ma, to zostawił ktoś.
Jezu! Proszę pana, proszę pana, wie pan co? Ka już trzy przestępstwa mamy na pana. Proszę pana, albo nam pan teraz powie, gdzie jest schowana broń i kto ją przemycał, kto jest pan szefem, albo, albo proszę pana teraz, albo teraz widzi pan, co ja trzymam i widzi pan, gdzie to jest przycelowane?
Widzę, widzę.
Ma pan ostatnią szansę.
Pan, pan to zostawił, ała!
I co? I co? Proszę pana, dostał pan teraz kulką w nogę, jasne? Jeżeli pan teraz, ma pan ostatnią szansę, teraz albo w ogóle. Proszę pana, liczę, liczę do dziesięciu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Ja się do niczego nie przyznam.
Proszę pana, widzi pan? My, ma, my naprawdę, proszę pana, możemy teraz pana zlikwidować i przejść do po prostu c- do tego, do oględzin tego terenu na własną rękę, wie pan.
Widzę.
Naprawdę, nic nas tu nie trzyma, proszę pana.
Mhm.
Nikt mi nic nie udowodnił.
Jeszcze jeden, jeszcze... Proszę pana, ma pan ostatnią szansę przed śmiercią. Albo pan zachowa przynajmniej honor i powie pan nam wszystko, albo teraz ostatnią kulką wykończymy pana, jasne?
Nic nie powiem.
Tak? Nadal pan jest taki sprytny?
Tak.
Nadal pan jest taki sprytny?
Nadal.
Dobra, zlikwidowałem go. E, szukamy tej bazy, szukamy, gdzie to jest? Ta broń musi być gdzieś tu schowana.
No, trzeba szukać.
Ta broń musi być gdzieś tu schowana, jasne? Czekaj, czekaj, tutaj, zobaczmy tutaj, zobaczmy tutaj. Stop, tutaj zobaczmy. Tu, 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 tu. O shit, dobra!
O, proszę.
Jest tutaj coś, jest tu coś, schodzimy na dół. Czy to jest to? Dobra, czysto, czysto? Jest tutaj ktoś?
Skrzynka.
Dobra, czysto. O, to dopiero! I oczywiście... Jezu, ale weź zobacz, jaka tu jest broń. Oni minigany przewozili, grenade launchery.
Widzę.
Przecież ta broń jest zakazana w całej, w, na terenie całego kontynentu to jest zakazane.
Konfiskujemy.
Ale to jest w ogóle, Jezu, ten gość był jakimś...
No.
Ale wiesz, że ten gość nie działał sam. Ten gość miał jakiegoś wspólnika, on musiał mieć wspólników, bo to jest niemożliwe, żeby taki gość działał na własną rękę z takim przemytem.
No tak.
Do tego jeszcze słyszeliśmy rozmowę telefoniczną, jak opowiadał o tym, że zadali pół miliona łapówki ludziom za to, żeby nie wsypali ich na granicy.
No tak.
Tu się dzieją naprawdę dziwne rzeczy. Musimy, musimy to wyjaśnić. Dobra, w takim razie idziemy do kolejnych podejrzanych.
To idziemy do...
Może oni będą mieli też związek z tą mafią, ale musimy koniecznie to odkryć.
No tak.
A więc dobra, moi drodzy, znaleźliśmy jakiś dziwny, mega dziwny dom, który jest w ogóle mega podejrzany, bo widzieliśmy tam jednego gościa, który w ogóle był powiązany z tą całą mafią.
Prawda, prawda.
I to jest chyba ten dom, teraz tylko żeby nas nie, nie zobaczyli, uwaga. To jest tak, to jest ten... O nie, to jest jakiś gość! Tu jest gość, schowaj się. Schowaj się. Tak, tam jest właśnie, to jest ten dom. I zobaczcie, jaki on jest dziwny. On ma jakieś w ogóle dziwne jakby bacony. To jest mega dziwna rzecz i w ogóle wygląda, jakby był z jakiś piekła rodem wzięty. Dobra, przyceluję się tam. Dobra, tam są chyba oni. Oni, czy on mnie nie zobaczył, tylko kurczę, czekajcie, czy on mnie nie zobaczył, bo oni wiedzą już, że chyba szpie- szpiegujemy. O nie.
Ej, to oni! Bierz ich!
Ej, zobacz co mam.
Ale to oni
O nie, dobra, uważaj, znaleźli nas, uważaj, uważaj, strzelaj, strzelaj do nich.
Strzelaj!
Schowaj się, schowaj się, schowaj się, schowaj się, gdzie ty jesteś?
nie mogą się dowiedzieć.
Gdzie ty jesteś? Nie, bo jeszcze drzewie przy ci dopadną. Czekaj, czekaj, rzucę granat, rzucę granat.
Nie, to oni!
O nie, dobra, one za, za krótko lecą. Dostałem, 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 dostałem. Dostałem, muszę się ukryć. Scho za, zabij ich, zabij ich, zabij ich.
Dawaj go.
Musimy ich zabić teraz.
Ała! Dostałem!
Dobra, mam, mam tylko jedno serce, uwaga.
O! Strzelam, strzelam.
Uwaga, dobra, tam jest, ukrył się jeden, za, za drzewem się ukrył. Za domem się jeden ukry, z nich ukrył. Dobra, wykończmy tego gościa, co stoi na, na górze, dobra. Dobra, on dostał, on dostał. Nie, dobra, dobra, jeden pada, jeden pada zaraz.
Ała!
Weź go zabić, Ma, masz jakiś... Masz...
Bazooka.
Ba, z bazuki go, z bazuki, z bazuki, dobrze. Rozwalmy ich, dobra, zaraz ich wykończymy.
O, da.
Teraz strzelaj, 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 to musi być teraz, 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 teraz.
Strzelam, strzelam.
Dostał, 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 dostał.
Musimy ich zabić.
Dostał.
Ła!
O!
Dobra, jeden pocisk, jeden pocisk tylko. Dost weź go traf, weź go traf w ogóle. Dobra, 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 o, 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 o! Dostałem, dostałem, au, szybko. Masz jakiś, masz wyrzutnik granatników jakiś? Masz granatnik?
Mam bazukę.
To weź, weź, weź postrzel ich z granatnika, dobra. Spróbuję ich zajść od tyłów, idę, ich, idę im od pleców, bo musi, teraz musimy to wygrać.
Uważaj!
To jest bardzo ważne, dobra, idę od pleców. Spróbuję go zajść, mam nadzieję, że się nie zauważy, bo jeżeli tak się uda, to ich wykończymy raz na zawsze. Tylko żeby mi teraz nie zauważyli, dobra, dobra, dobra. Dobra, oni są zajęci.
Ła! Nie!
Zajmij ich, zajmij ich, zajmij ich, tylko nie mogą mnie zauważyć. Błagam, zajmij, zajmij, zajmij. Dobra, idę od tyłu, idę, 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 dobra.
Jeden zabity.
Został tylko jeden w takim razie, mam nadzieję, że jest obity, bo teraz pójdziemy od tyłu. Weź postrzelaj tam jeszcze w nich, weź ich postrzelaj. Dobra, uwaga, uwaga, skradamy się. Teraz, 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 gdzieś tu musi być. Dobra, dro- wypuścił broń. Gdzie on jest, gdzie on jest, dobra. Dobra, dobra, zabity, pięknie, mamy to.
Zabity!
Dobra, więc teraz zobaczmy w ogóle, co tutaj była za jakaś dziwna, w ogóle jakiś dziwny dom. Jezu, w ogóle nie wiem, co tu się dzieje. Zobaczmy.
O.
O kurde! O nie, dobra. Dobra, to jest już jakaś przesada. Zobacz, co jest w tej skrzyni.
Jezus Maria.
Jezu, dobra, dobra.
Ile cukru.
Dobra, dobra. E, w takim razie, dobra. Wiesz co, nie, nie wiem, to jest, to jest niebezpieczna rzecz. Wy, wysadźmy to. Wysadźmy, bo to, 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 to trzeba zacząć te ślady w ogóle, że coś takiego się... Bo to wyjdzie, że po prostu byliśmy...
No.
Byliśmy obojętni na ich, na ich... Na to, co się tutaj działo. To źle świadczy o, o F B I, więc dobra, weź to wysadź, wysadźmy to wszystko.
O.
Dobra, więc dokończ wysadzać w takim razie. Jezu, moi drodzy, nie wiem w ogóle, co się dzieje na tym świecie, ale coraz groźniejszą mafię w ogóle znajdujemy, więc zobaczymy zaraz, co się będzie dziać w kolejnym domu, ale potem co się tutaj dzieje, to ja nie wiem w ogóle, co się będzie tutaj działo dalej. A więc dobra, dostaliśmy teraz informację z centrali naszej, że to jest właśnie baza szefa tego gangu.
Mhm.
I tutaj właśnie on mieszka i tu jest jego dom, więc teraz jest pewien problem.
O, zobacz, co ja mam tego ochroniarza.
Jest tutaj strażnik, jest tutaj ochroniarz, więc będziemy musieli go zlikwidować. Więc teraz uważaj, na mój znak, na mój znak go zlikwidujemy. Uwaga, wceluj się. Trzy, dwa, jeden, teraz. Dobra, dobra, stop, stop, cicho, cicho, nie możemy hałasu powodować, żeby nas nie namierzyli, dobra.
Piszą.
Mamy strażnika załatwionego i teraz uwaga, idziemy tam, chodź, chodź, uważaj, tylko uważaj, idziemy tam, powoli, powoli, powoli. I na mój znak wjeżdżamy do chaty, na mój znak robimy wbity, jasne?
Tak, jasne.
Uważajmy, bo tam, tam, tam ktoś jest chyba, uwaga. Na mój znak, na mój znak robimy, na mój znak wchodzimy, uwaga. Trzy, dwa, jeden, F B I, F B I, otwieraj, stop, stop, do ściany, do ściany, do ściany, do ściany, do ściany, do ściany, F B I, witam, witam, proszę pani, witam.
E, dzień dobry. O co chodzi? Ja nic nie wiem.
Witam, służby specjalne Secret Service, witam. E, mamy do pani e, kilka, kilka pytań, proszę pani. Jest pani podejrzana o przewodniczenie grupy, grupie zorganizowanej grupy przestępczej.
Proszę mi nie niszczyć okien, to po
Będziemy,
Proszę się uspokoić.
pierwsze.
będziemy robić to, co... Będziemy robić to, co nam się podoba, jasne? Od teraz, proszę pani, my przejmujemy te włości i od teraz, proszę pani, to my będziemy tutaj decydować o tym, co się dzieje, a co się nie dzieje. Właśnie mój współpracownik musi usunąć tutaj parę, parę elementów tak, aby w razie czego nie mogła nas pani otoczyć swoimi ochroniarzami.
Mhm, a proszę, sta- proszę stamtąd iść, proszę iść.
Proszę pani, proszę pani, jest pani podejrzana, proszę
Tutaj nic nie ma. Niech pana zabiją, o.
O!
pani, proszę pani, jest pani podejrzana.
O, dawaj jakieś potworki w tej piwnicy.
Proszę pani, jest pani podejrzana o w- udział w zorganizowanej grupie przestępczej i o przewodzenie zorganizowanej grupie przestępczej, o przemyt broni przez granicę, wsparcie terrorystów oraz przemycanie, przemycanie nielegalnych substancji.
Mhm.
Czy ma pani coś na swoją obronę? Zapraszam, zapraszam, zapraszam. Czy ma pani coś na swoją obronę?
Tak, mam. Nic o tym nie wiem, kompletnie. Nie wiem, jaki gang.
Szefie!
Ja tutaj...
E, tak, tak. A, czy, a co robił strażnik przy pani domu?
Proszę pana, to jest luksusowa chata, która musi mieć chyba ochronę, żeby nikt mnie nie okradł.
Ale proszę pani, jest pani, jest parę kwestii, które musimy uregulować. Po pierwsze, była pani widziana w towarzystwie osób skazanych.
Jak?
Tak. Co ma pani na swoją obronę?
Eee, nie rozumiem.
Proszę pani, była pani widziana w towarzystwie osób, które zostały po podejrzane o morderstwa, o przemyt i o współudział.
Ja nic nie wiem. Tu po prostu mam swoją piwnicę.
A co jest na dole, panie, panie, panie współpracowniku? Co tu się dzieje?
Potworki, które pilnują.
Co tu się dzieje? Halo, co tu się dzieje? Czemu tu jest... Co tu się dzieje? Halo?
Szefie!
Co tu się dzieje?
Pomocy!
Ale, ale... Kurczę, to, to... Czemu tu jest broń? Co tu robi broń? Czemu są jakieś potwory? Trzeba to zestrzelić w ogóle.
Ucieka!
Co tu jest? Co tu się dzieje? Halo? Dobra, mamy broń, mamy broń.
Nie.
Bierz tą kobietę, bierz, zatrzymaj tą kobietę, zatrzymaj ją, zatrzymaj ją, zatrzymaj ją.
Zabita! No.
Zabiłeś ją?
Jest, jest.
Jest? Gdzie jest? A więc proszę pani, skąd wzięła pani tą broń? Słuchamy pani wyjaśnień.
E, no tak, więc mogę powiedzieć, skąd mam tą broń, ponieważ bardzo często ludzie napadają na takie chaty i muszę się bronić. Do widzenia!
A proszę pokazać licencję na tą broń, proszę pani. Proszę pokazać licencję.
Jaką licencję?
Albo właduje pani jeszcze jedną kulkę. Licencję na tą broń. Na każdą broń trzeba mieć licencję. Proszę pokazać pozwolenie oraz licencję na posiadanie broni.
E, na minigana za granicą nie.
Proszę pani, ostrzegam panią! Proszę się zatrzymać albo użyjemy broni. Proszę się zatrzymać, się nie ruszać. Od teraz pójdzie pani z nami.
Dobra, dobra.
Jeden, jeden agresywny ruch i zostaje pani w tym momencie zlikwidowana, jasne? Przewodzi pani gangowi, to pani przewodzi tej całej mafii.
Mhm.
Czy ma pani ostatnie słowo?
Dobrze, tak proszę pana, przewodzę całą mafią. Coś jeszcze?
E, panie, panie agencie Markster, likwidujemy na mój znak.
Dobrze.
Likwidujemy na mój znak. trzy, dwa, jeden. Dobra.
No.
Dobra robota, wyeliminowaliśmy całą mafię. Nareszcie możemy przynajmniej, możemy spokojnie odetchnąć w tym całym mieście bez broni, bez przemytu.
Bum.
A więc moi drodzy, dzięki wielkie za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Pamiętajcie o tym, aby zostawić łapkę w górę, subskrypcji i do zobaczenia, moi drodzy, w kolejnych odcinkach serii Czy Wpuścisz? Papa i żegnajcie.